Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do szóstej niedzieli wielkanocnej. W centrum stawiam nauczanie Jezusa z wieczerników według Ewangelii Jana, 14 rozdział. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Jak prosto jest miłować Pana Boga. Wystarczy wypełniać Jego wolę. Jak prosto jest miłować Pana Boga, wystarczy wypełniać Jego przykazania. Nakładamy przykazania Boże, przykazania kościelne i zobaczcie, że w tych wymaganiach co do przykazań nie ma odniesienia do uczuć. Czasami wypełniamy przykazania z radością, z frajdą, a czasami ze smutkiem. Ktoś powie, mnie msza święta nudzi, jakoś nie umie się skupić na mszy świętej. Czasami emocje pomagają, czasami nie. Ale myślę, że wydarzenia związane z obecnością Jezusa trzeba obiektywizować. Obiektywnie Jezus jest w sakramentach, obiektywnie przychodzi, w Eucharystii woła: ja jestem. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. Następnie Pan Jezus mówi o swoim Ojcu. To jest relacja wyjątkowa. Tu szalenie kipi miłością, sercem, zaangażowaniem. Jest relacja do Ojca, a to wszystko odbywa się w Duchu Świętym. Jezus zapowiada przyjście Ducha Świętego, Pocieszyciela, Parakleta, obrońcę. To ten, który będzie się wstawiał za nami, bronił nas, ukazywał nasze piękno, nasze wewnętrzne dobro. Bądźmy w tej troistej relacji. Życie chrześcijańskie polega na bardzo dobrej relacji z Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Pogłębiajmy. Wydaje się, że w tych relacjach zaniedbany jest najbardziej Duch Święty. Stąd wołania, by w tych dniach, zwłaszcza do zesłania Ducha Świętego, więcej było wołania, więcej było zaangażowania, więcej było miłości do Ducha Świętego. Następnie Jezus obiecuje dar pokoju, oczywiście nie taki jak obiecuje świat, który zbroi się, który układa się, a wciąż są wojny, ale ten pokój, który od niego pochodzi. Ciekawe, że pierwsze czytanie mówi o Soborze Jerozolimskim. Przyszedł taki problem Na ile poganie mają wypełniać żydowskie przepisy prawa, gromadzi się Sobór Jerozolimski, ustanawia. Postanowiliśmy bowiem Duch Święty i my nie nakładać na was żadnego ciężaru oprócz tego, co konieczne. Powstrzymajcie się od ofiar składanych bożkom, od krwi, od tego, co uduszone i od nierządu. Trzeba by pierwsze czytanie połączyć z Ewangelią, bo wola Boża też objawia się w Kościele, przez Kościół. Można sobie wyobrazić uchwały wszystkich synodów, soborów, dokumentów kościelnych. To jest głos Ducha Świętego na nasze czas. To nie jest tak, że Duch Święty się jakoś pomylił w oficjalnym nauczaniu Kościoła, ale Duch Święty przychodzi. I tu mamy bardzo taki piękny konkret, uchwała pierwszego soboru. Natomiast drugie czytanie z Apokalipsy Świętego Jana ukazuje miasto święte Jeruzalem. To jest końcówka Apokalipsy, 21 rozdział. Chciałby się powiedzieć Kościół w chwale, Kościół w świętości, gdzie demon i wszystko, co związane ze złem, zostaje upokorzone. Mamy miasto święte, Jeruzalem, 12 bram, bo jest 12 szczepów Izraela. Mamy 12 warstw fundamentu, a na nich 12 imion 12 apostołów Baranka. Pomyślmy o sobie, że nasza wiara jest zbudowana na fundamencie apostołów. Później są nazwane te warstwy fundamentu według kamieni szlachetnych. Pomyślmy sobie, że i nasza wiara jest zbudowana na fundamencie apostołów. Gdzieś wszystko napełnia nasze serca duma, pewność wiary. Wiara nie zaczyna się od nas. Wiara rozpoczęła się od Chrystusa i apostołów i jest kontynuowana. Obraz Apokalipsy to szczególny obraz potęgi, mocy, ale przypominamy sobie, że jest to moc miłości, moc Chrystusa, który przychodzi. Psalm, który będziemy odmawiać, niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Uczestniczymy w tej chwalbie Bożej, którą głoszą wszystkie ludy, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Kochani, niech Słowo Boże owocuje w Tobie, we mnie. Coś wybierz, czy właśnie na ile wypełniasz przykazania Boże, na ile jesteś w relacji do osób boskich, na ile przyjmujesz oficjalne nauczanie Kościoła. Niech coś gra. Chrystus przemawia do nich. Jak jest to taka błogosławiona niedziela, kiedy to Słowo Boże zaowocuje w moim, Twoim życiu. Z takich zaproszeń, kochani, wciąż tutaj przy parafii na Blachowni Jest organizowana katecheza biblijna w każdy poniedziałek o godzinie 18:30. Serdecznie zapraszam. I 1 czerwca o godzinie 18:00 idziemy na ambitne kino Carlo Acutis, Plan na życie. Myślę, że wiele osób się zdumiewa tym młodzieńcem tak zakochanym w Chrystusie, tak zafascynowanym. I ciekawe, że zmarł jako 15-latek i no ta rzeczywistość, chciałby się powiedzieć, nie kładzie się cieniem ani na miłości Boga, ani na Jego świętości. Miał być nie tak dawno kanonizowany, ale z powodu śmierci papieża Franciszka odsunięto kanonizację, ale na ekrany kin. Myślę, że właśnie tak się spodziewano, że kanonizacja będzie. Jest film i zapraszam. Idziemy 1 czerwca, idziemy w Dzień Dziecka. Tak, wszyscy jesteśmy dziećmi. Lata biegną, a duchowo jesteśmy coraz młodsi. Chcemy i w tym pięknym przykładzie młodzieńca nabywać szlachetności, nabywać cnót, a grzechy zwalczać. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie Was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.